Cześć, dzień dobry, Elo Bombel, co tam słychać? Ten, no. To jest Dragon Nest. Moment, pocztę mam! Poczta przyszła! Gdzie jest skrzynka? Gdzie jest skrzynka? Skrzynka? Ej, gdzie jest skrzynka? Boże, dlaczego mnie to zawsze spotyka? O, jest skrzynka. <clears throat> Przeczytamy listy, kto do nas napisał. Okej, dobra. Open mailbox. Siemka, ktoś do mnie napisał, siemka. Kochana Kremówko, chciałem się zapytać, czy nie zechciałabyś ze mną pograć w Dragon Nest? Byłoby mi bardzo miło, jak coś to mój Skype to coś tam. Dobra. Inbox. A mogę w sumie ten odpowiedzieć. Nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy gram w DN, więc nie mogę się umówić, ale możesz próbować mnie złapać. Mówię bez polskich znaków. Yo. Send. Okej, teraz inbox. Co tu jeszcze mam? Kremówko, <clears throat> używaj H, ten guzik. Aha, pogadaj też z panią od eventów, bo jest taki jeden quest. Rozwalaj wszystko na mapie, bo dostajesz więcej punktów. Dzięki, Sofian! I kto? Aha, to jest jakiś z questa coś tam, tak? Dobra. Z kim mamy pogadać? Z jakimś guardianem. Z tym guardianem? Nie z tym guardianem. Moment, bo ja miałam pogadać z panią od questów. No dobra, no, trudno. Nie pogadamy z panią od questów, bo co? A tu z tym mam pogadać. Dobra, luzik. No, już ty. Jeju, rękawek mi się zawinął pod myszkę.
I'm happy to meet you.
Smutne. Coś tam, coś tam. Thanks, I focus. Please go to the and look for your mate, guard Sam.
Farewell, my friend.
To tu? Oj, tu ktoś też jest. Zobacz, co jak miło, fajnie. Nie chcę atakować, tylko pogadać, no. Quest. Quest, quest. Quest. Someone like me, I think she's talking about some red monsters on one condition. Okej, dobra, accept quest. Continue. Continue. Don't worry. Close. Okej, dobra. My idziemy na ten quest tutaj. Gdzie mamy quest? Gdzie mamy quest? Quest. Shadow Forest Core. Okej, normal. Recommended party size. Okej, enter. Jej! Dobra. <clears throat> Tylko ja już zapomniałam, jak tu się walczy. A dobra, już pamiętam, jak się walczy w sumie. Dobra. Gincie, umrzyjcie, przepadnijcie, nie wiem. Zabijcie się, coś tam, coś tam. Jak to się podnosi? Moment, jak to się podnosiło?
Ewcia, kochanie. Dobra, już ogarnęłam. Tak, bo Ewares.
Wydało się, że jestem. Cześć wszystkim.
Tak, bo Ewares tam jest, bo potrzebowałam pomocy. Nie, już ogarnęłam, więc spoko. Ja po prostu zastanawiałam się, czym się...
I teraz wszyscy w szoku, że
No właśnie, Ewares potrafi siedzieć cicho, też się zdziwiłam. Myślałam, że to będzie niemożliwe i jak ja się będę z wami witać, to on powie coś głupiego, jak to on. Już myślałam, ale mu się udało.
Tomb Raidera też przy mnie nagrywa.
No, Tomb Raidera też przy nim nagrywałam, ale był zajęty grą na komórce, więc teraz <laughs> też jest.
Teraz też jest.
Czyli jak widzicie, chcecie uspokoić faceta, dajcie mu zajęcie po prostu. Będę grał w grę Tomb Raider. Dobra, już cicho teraz. Teraz być tam cicho masz być. Hopsa, hopsa, hopsa. Jeszcze ty, jeszcze ty, mały zielony, głupi, brzydki stworze, ty. Ty, mały zielony, brzydki i głupi. No, zginął. Co was tu tyle w ogóle? Kolo, no. Okej, dobra, aha. Muszę popodnosić, bo jak żeby inaczej. O, coś tu wypiłam, coś zjadłam. Dobra, coś jeszcze mam, pieniążki. Hajs się zgadza. Dobra, mam beczułki. Dobra, ale nic w beczułkach nie było. Ej, co za źli brzydcy ludzie, nic nie dali do beczułek. Czemu nikt nic nie włożył do beczułki? A i będę może będę mówiła bez polskich znaków. Tak, hehe. No lul, macham tym młoteczkiem. No, machaj, machaj. Jezus, co ja źle wciskam w ogóle. Jej. Jejku, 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 jejku. Bo za nisko trzymałam rękę, no. Oho. Oho, ho, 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 ho.
Przepraszam.
No. Nie. Wiem o tym. Ale ja lubię klikać. Wtedy czuję, że żyję. No i musiał coś powiedzieć. Yo.
Dobra, idę sobie.
Idź słuchać. Suchy. Suchy ty jeden ty. Wykończyć wszystkich. Wykończyć ich. Zabić. Ten, palić, zalegalizować. To nie to.
No. Już, już, już po dupie dostajecie. Ha, widzicie, jacy wy jesteście słabi. Słabizna, cienizna, Jezu. Jakie cieniasy. Boże drogi. Jaki cienias z ciebie jest. Straszny. Okropny i w ogóle. Ktoś jeszcze? Ten gdzieś polas, nie wiem, o co chodzi. Gdzie polas, czemu polas? Dobra. Zbieramy sobie wszystko. To mnie tu coś ten wytagował, to ja nie wiem. Może ja sobie włączę ekwipunek teraz. Inwentory. Gdzie jest inwentory? Tu jest inwentory, okej. Dobra, to... To nie, to nie, to nie. O, ale to mogę założyć. Okej, mam założone. To nie, to nie. To mogę? Co mi to daje? Cannot be... A dobra, to sobie włożę. Co mi szkodzi? I Jezu, tłuką je się z tymi drzwiami tutaj.
Jakimi drzwiami?
No z tymi drzwiami.
Jakimi?
No tymi słychać strasznie było, wiesz? No.
Ja słucham muzyki.
Zero dobrych manier, zero. Jesteś, wszyscy wiedzą, że jesteś.
To głupi jakiś ty co?
No. O to w tym wszystkim chodzi, że głupi. Czy mi się wydaje, czy ja założyłam gorszą broń? O yo, yo, yo. Dobra, biję się tym, trudno. Że zasadniczo to jest chyba moja pierwsza broń, nie? Dobrze mi się wydaje, czy źle mi się wydaje? A tamta była druga, tylko że mi się pomyliły okienka, co ja mam założone, a co mam, wiecie, nie założone. Oj, bo ja chyba ginę zaraz, nie? Nie mogę zginąć. Ej, dlaczego ja ginę? Nie mogę zginąć, a tak to mogę go bić i bić. Dobra, no giń. Giń, giń, no mówię giń. Co to znaczy, że ty nie giniesz? Czemu ty nie giniesz? No zgiń w końcu. No ono, zginął. Mówiłam, że zginie. Patrzcie, jaka ja dzielna jestem, no. Nie ma bossa, to reszta będzie już, wiecie. Zawsze tak jest, że jak nie ma bossa, to wszyscy są cieniasy. Wiem z doświadczenia. <laughs> No jeszcze ty zielony mały głupi ty stworze. Dobra, wszystko bierzemy. Jakaś miksturka. Co tu jeszcze jest? Och. Dobra, tyle punktów ma. O, SSS mam ocenę. Pięknie. Złą na pewno wybrałam. Założę się. Dobrą wybrałam! Jestem fajna. Zobaczcie, jaka ja fajna jestem. Co to było? Alteum fragment. Super. Cieszę się. Dobra, mogę tu jeszcze wrócić? Mogę tu jeszcze wrócić. Dobra, czyli inwentory. Zajmujemy się inwentorem teraz. Co ja tu mam? A, że to jest equipped. Dobra. I co tu ma? Attack power 8, 18, to do 18, a to do 21. Nie, no to trzeba założyć przecież. Ktoś wątpił w to kiedykolwiek? Muszę chyba coś czuję posprzedawać to, co mi już nie jest potrzebne, bo zasadniczo dobra, F12 se wciśniemy. Czy czym się wychodzi z tego? Stąd? A, to ja nie, moment, miałam gdzieś tu pogadać z kimś, tak? Czy co miałam zrobić? Bo już zgłupiałam. A, tu jest! Dobra. Okej, no i co?
What's up?
What's up? Super. Where are Rose i Timothy? Ktoś tam porwał. O, zobacz. Co to jest? Shirt equipped. O, mam koszulkę. Zobaczcie, jak fajnie mam koszulkę.
Farewell, my friend.
Koszulka. Mogę ubrać koszulkę? Mogę ubrać koszulkę. Świetnie, mam koszulkę. Patrzcie, jak fajnie. Dobra, idziemy, wychodzimy z dungeonu. Stage entrance. Dobra, a stage entrance niech będzie, to zrobimy tego drugiego questa przy okazji. Dobra, i gdzie idziemy? Tu idziemy. I Grandpa Goblin's Request. Dobra. Zobaczmy. Call of Duty. Czemu mój quest się nazywa Call of Duty? Quest. I co jest? Rescue and the Ancient Temple Elevation Site. Dobra. A może ja sobie poszukam party? Nie mogę sobie poszukać party. No szkoda, no. Trudno się mówi. Dam sobie radę sama. Bo nie chce mi nikt pomóc, bo po co? A ja się może pouczę questów, co? Znaczy questów, Boże, pouczę się skilli, chciałam powiedzieć. Tak, kremówka uczy się questów, a nie skilli. Zapamiętajcie to. Bardzo, bardzo important informacja to jest. No, co mnie bijesz, ty? Stworzę jeden. Kto ci pozwolił? Kto ci w ogóle pozwolił, co? Musiałeś? Jezus Maria! <laughs> Co za down. O Boże.
Nie wymierzyłem.
Tak, dla tych, co się jeszcze nie zorientowali. Ewarez bardzo mocno przydzwonił sobie główką w moje biurko, bo chciał się położyć i nie wymierzył, jaka jest odległość. I wiecie, że on wcale się nie położył, tylko usiadł?
Będę chciał.
<laughs> Odechciało mu się, widzicie.
O Jesus.
Dobra, już się tak nie śmiej. <laughs> Tak, to jest właśnie nagrywanie z Ewarezą, nie?
Nie.
Tak, później dam ci buzi dopiero, jak nagram. <laughs> Jest taki debil. Jeszcze się śmieje ze swojej ułomności, nie? To trzeba być Ewarezem. Jak można się śmiać z tego, że się było czubem i się przywaliło w biurko? Będę to przeżywać do końca życia chyba. Ja nie wiem. Aż za nie mówiłam, nie? Aż mi się gadać odechciało, nie? Bo po prostu przebił wszystko. A teraz jeszcze będzie miał do mnie pretensje, że o tym gadam przez następne pół odcinka. No już nie mogłaś sobie darować coś tam, coś tam, no zostawiłabyś to w końcu. Nie masz, o jak miło.
Jebłem się, to się jebłem, moja sprawa.
<laughs> Masz downa?
Nie.
To teraz już masz.
Wybiłem go.
<laughs> Właśnie wbiłeś.
No tak, bo odłożyłaś go na czas nagrania.
Co?
Nie, nic.
Okej, nie rozumiem. Please eliminate all monsters. No to eliminate, to eliminate, nie? O Jezu, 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 Jezu. Bij się, Boże, co za sierota ruska, czemu on się nie może tłuc normalnie? Jak normalny człowiek. Oho, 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 oho. Ale ładnie mnie tu załatwiło coś. Tłucz, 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 tłucz! No Jezus, rękaw mi jeszcze pod myszkę się tu tego wywuje. I tak, myszka mi nie łapie, to chciałam powiedzieć. Yo, yo, yo. Boys, boys, boys. Ja nie będę śpiewać, zaoszczędzę wam tego dzisiaj. Dzisiaj wyjątkowo. Nastał piękny dzień, kremówka nie śpiewa. Cieszycie się, co? To tego miał kombos dotknąć, a nie... No bij go, bij go, Jezu, bij go, no bij! Nie, musiałeś poczekać, aż on cię zbije, tak! A jak żeby inaczej?
Przecież byś nie przeżył, nie? W innym wypadku. Mówię wam, jakie te gry komputerowe są ogłupiające. I co? Nie mogę tu iść? Czy właśnie mam tu iść? Mam tu iść, tak? Dobra, to idę, no jak mam, to mam. O Jezu, znowu jakieś potworki, stworki dziwne, dzikie. Ani razu, tak się namachałam i ani razu nie trafiłam, nie? Dobra, trzeba skilli poużywać trochę, bo... No. Biję go, bo przecież on mi jakieś tutaj czary, mary, hokus pokus robi i co? Fajne jest to, że w tej grze się rozwala scenografia, znaczy no, lokacja. Czy no wiecie, o co chodzi. Zjem sobie. Tak. I co? Nikt mnie nie pokona teraz, no. Nie ma to tam, to jestem najsilniejszą osobą na tej mapie. Ktoś tu jeszcze jest? Tak, ty jesteś. Zobacz, stworek. Ty tu jesteś! No popatrz, nie wiedziałeś, co, że tu jesteś? Ja też nie. Dobra. Hopsa, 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 hopsa. Dobra. I co? A, stage cleared, czyli możemy iść dalej. <clears throat> Tej czekolady, co to ją zjadłam, mi w gardle coś zasło. Masło. Ojej, boss, to jest boss. Zobaczcie, zaraz zabijemy bossa. Muszę sobie zachować ten. Nie no. Jezu, bossie głupi ty. Nie, bo bossa trzeba zabić najpierw. <clears throat> Trzeba bossa zabić, no bossa bij, no bij go, bij go, bij go, bij go. Bij go, nie, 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 nie. A nie trafiłeś mnie, widzisz. I co? Trafił mnie chyba tym razem. Dobra, no, zniknął teraz. Świetnie, cudownie, jednym słowem. Po prostu miło by było, jakby mnie jeszcze po drodze te dziwne wszystkie inne nie tłukły. No. Dajesz, dajesz. A gdzie jest boss? No tam stoi. Zajmę się tobą teraz, co? Bo bolało! Bo obawiam się, że przegrywam. Już się ze mną robi coś nieciekawie. Ja nie wiem, czy ja mam laga, czy to ten dziwnie się zachował. O matko, ja myślałam, że to jakiś potwór. A to po prostu ten. Dobra, z bossem się muszę uporać. Tak najszybciej. Oj, to mnie atakuje jeszcze.
Dobra, zginąłby już, no. Dobra, zginął. Mam level up, level up, level up, tak, level up, yeah. Dobra, to teraz wybijemy resztę. A jak? Żeby nie było. No jeszcze ty. Hopsa, giń, no. Giń, zgiń, przepadnij. I podnosimy, co się da. Hopsa, hopsa. A jeszcze ty tu jesteś, mały goblinie, ty. No, już cię nie ma. Świetnie. Co tu jeszcze jest? Ej, co się dzieje? Skąd to się wzięło tutaj teraz? O, Ros. Czyżbyśmy mieli ją w końcu uratować? Jej, jaki ona ma piskliwy głos. Masakra. Masakra, mówię wam. Dobra, tego chociaż możemy jakoś, nie wiem, ogarnąć.
Please save Rose. You have to promise me.
Oj tak, ocalimy twoją Ros, nie martw się. Tak, wszystko będzie dobrze. Dobra, hopsa, hopsa, hopsa. Co tu jeszcze zostało? Hops, jeszcze, oho, no i jeszcze ostatnia rzecz mi została. Jeszcze będę musiała tu wrócić. Czemu dostałam tylko A? Ej, tylko A dostałam. Dobra, to może niech będzie. No, o, ja oczywiście złą skrzynkę wybrałam. Świetnie. No i co w niej jest? Co to jest? Agat fragment. Super. Nie wiecie, jak się z tego cieszę, nie? Dobra, czy się świeci tu coś jeszcze? Świeci się. Pieniążki się świecą. Dobra, potrzebuję jeszcze L. A L to co to są? Dungeon to nie mnie to nie interesuje, ale mnie interesuje... Co to jest? C... L? Nie. C... Może co to jest za litera? V? Nie. Ej, bo mam dylemat. Nie wiem, co to za litera. Dobra, idziemy na razie sobie. Stage entrance. A w sumie mogłam iść do tego, mogłam iść do miasta. Kurka wodna. Jak się idzie do miasta teraz? Tędy? Tędy?
Tędy? Tak, tędy. Dobra, idziemy pogadać. I teraz tak. Ja pogadam sobie później. Tylko jeszcze zobaczę controls właśnie. C. Inventory, quest log, reply, friendship, social, character achievement, skills. K. To chciałam zrobić. Ale to ja już nie wiem, zgłupiałam. Yes. Raise skill level, raise skill level. Dobra, co jeszcze mogę sobie zrejzować? Na przykład zrejzujmy sobie to. A, to mam jeszcze trochę punktów. Dobra, to ja sobie je poużywam. Ile mam jeszcze punktów? Jeszcze mam 6 punktów. Świetnie, będzie na później. Dobra, to ten. Ja jeszcze sobie wejdę, dobra, wejdę sobie w controls. Co to może być? Event, inventory. Inventory, a movement, enter controls, autorun. Może J? Nie, nie J. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, się typu. Powiedzcie mi, co to za ikonka między C a K nad tymi wszystkimi szybkimi wyboru i co ja mam tu wcisnąć, bo mi to miga, a mnie to denerwuje, że mi to miga. No. I teraz tak, jeżeli wam się gra podobała, to tam w opisie jest link do rejestracji, możecie sobie ze mną pograć. Ja was zwykle staram się informować, kiedy gram. Nie zawsze się to udaje, ale cóż, no. Staram się przynajmniej, dobre chęci mam, nie? No. No to trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem i pa pa!